Pan Marek zgromadził sumę 15 tysięcy złotych, którą chciałby bezpiecznie ulokować z możliwością jej dalszego pomnażania. Jest osobą starszą z awersją do ryzyka, dlatego poszukuje formy oszczędzania o prostej konstrukcji, która nie wymaga fachowej wiedzy i jest łatwo dostępna dla wszystkich. Jednocześnie nie zawiera ukrytych dodatkowych opłat i prowizji zaznaczonych gwiazdką czy małym drukiem w dokumentach informacyjnych. Panu Markowi zależy również na tym, żeby w razie pojawienia się nieoczekiwanych wydatków możliwe było wcześniejsze zakończenie oszczędzania, czyli wycofanie wpłaconych pieniędzy. Biorąc pod uwagę oczekiwania pana Marka co do formy lokowania oszczędności, dobrym rozwiązaniem wydają się obligacje skarbowe. Obligacje skarbowe to papiery wartościowe sprzedawane przez ministra finansów, który reprezentuje Skarb Państwa. Są to instrumenty dłużne. Sprzedając obligacje, minister finansów pożycza od nabywcy obligacji określoną sumę pieniędzy i zobowiązuje się ją zwrócić wraz z należnymi odsetkami w określonym czasie. Każda obligacja, w tym również obligacja skarbowa, zakłada pewne warunki funkcjonowania, które obejmują ustalony termin wykupu, w którym emitent zobowiązuje się wykupić obligację, cenę nominalną, czyli wartość, jaką emitent powinien zwrócić nabywcy, cenę emisyjną, czyli cenę, po jakiej obligacja jest sprzedawana w momencie emisji pierwszemu nabywcy, cenę transakcyjną, czyli cenę, po której obligacja jest sprzedawana w okresie swojej ważności oraz oprocentowanie, czyli wartość odsetek, jakie się uzyskuje w związku z tak podjętą inwestycją. Terminy sprzedaży obligacji oraz wszelkie inne informacje dotyczące danej obligacji są zawsze umieszczone w listach emisyjnych ministra finansów dostępnych w placówkach PKO Banku Polskiego oraz na stronach internetowych poświęconych obligacjom skarbowym. W standardowej ofercie adresowanej do nabywców indywidualnych znajduje się 6 typów obligacji skarbowych. Nabywcy mają do wyboru papiery 3-miesięczne, roczne, 2-, 3, 4 oraz 10-letnie. Obligacje 3-miesięczne OTS charakteryzują się stałym oprocentowaniem 3%. Kierowane są głównie do osób, które swoje środki pieniężne zamierzają ulokować na krótki czas i chcą już na wstępie poznać swój gwarantowany zysk. Obligacje roczne, ROR, o zmiennym oprocentowaniu to dobry sposób dla osób poszukujących krótkiej formy oszczędzania, która zapewnia regularny dopływ gotówki. W pierwszym miesięcznym okresie odsetkowym oprocentowanie wynosi 6,75% w skali roku. W kolejnych miesięcznych okresach wyznaczane jest na podstawie stopy referencyjnej NBP i marży. W obligacjach dwuletnich DOR o zmiennym oprocentowaniu w pierwszym miesięcznym okresie odsetkowym oprocentowanie wynosi 6,85% w skali roku. W kolejnych miesięcznych okresach również wyznaczane jest na podstawie stopy referencyjnej NBP i marży. W obligacjach trzyletnich TOS oprocentowanie wynosi 6,85% i jest stałe przez okres 3 lat.
Czteroletnie obligacje indeksowane inflacją COI to dobry sposób oszczędzania dla osób, które dysponują nadwyżkami finansowymi i zamierzają pomnażać je w dłuższym okresie, mając pewność, że inflacja nie uszczupli ich zysku, a marża odsetkowa zagwarantuje zysk. Obligacje czteroletnie zapewniają coroczny dopływ gotówki z wypłacanych odsetek. Oprocentowanie w pierwszym rocznym okresie odsetkowym wynosi 7%. W kolejnych rocznych okresach odsetkowych jest obliczane jako suma inflacji i marży odsetkowej gwarantującej zysk powyżej inflacji. W obligacjach dziesięcioletnich EDO oprocentowanie oparte jest na wskaźniku inflacji z jednoczesną kapitalizacją odsetek po każdym rocznym okresie odsetkowym, co znacznie zwiększa zyskowność tego instrumentu. Oprocentowanie w pierwszym rocznym okresie odsetkowym wynosi 7,25%. W kolejnych rocznych okresach odsetkowych jest obliczane jako suma inflacji i marży odsetkowej gwarantującej zysk powyżej inflacji. Jest to produkt kierowany przede wszystkim do osób wyrażających chęć oszczędzania w długim okresie, np. na swoją przyszłą dodatkową emeryturę, ale także do wszystkich, którzy chcą zadbać o przyszłość swoją lub swoich bliskich w dłuższej perspektywie. Istnieją jeszcze sześcioletnie i dwunastoletnie obligacje Skarbu Państwa przewidziane dla beneficjentów programu Rodzina 500+ oraz obligacje premiowe. Procedura zakupu obligacji skarbowych. Obligacje skarbowe mogą zakupić osoby fizyczne, stowarzyszenia oraz inne organizacje społeczne i zawodowe, a także fundacje wpisane do rejestru sądowego. Obligacje oszczędnościowe są sprzedawane co miesiąc. Cena zakupu jest stała i każdego dnia sprzedaży wynosi 100 zł. Oznacza to, że suma pieniędzy inwestowana w obligacje skarbowe jest dowolną wielokrotnością kwoty 100 zł. Dla przykładu pan Marek, inwestując jednorazowo 15 tysięcy złotych, zakupi 150 obligacji. Pan Marek do tej pory miał do wyboru 4 sposoby zakupu obligacji skarbowych, ale bardzo niedawno pojawił się nowy, wygodny sposób ich zakupu. Zajmijmy się najpierw dotychczas istniejącymi sposobami. Pierwszym z nich jest udanie się do wybranego oddziału PKO Banku Polskiego w całym kraju. Pan Marek powinien okazać dokument potwierdzający jego tożsamość, a następnie określić rodzaj i liczbę kupowanych obligacji. Kolejnym krokiem jest już opłacenie transakcji i odebranie potwierdzenia zakupu obligacji. Po upływie okresu oszczędzania wpłacone pieniądze wraz z należnymi odsetkami zostaną przekazane w wybrany przez pana Marka sposób. Drugim sposobem zakupu obligacji jest udanie się do punktu obsługi klientów biura maklerskiego PKO BP i dokonanie analogicznych czynności. Trzecim sposobem zakupu obligacji skarbowych jest zarejestrowanie się na stronie internetowej zakup.obligacjeskarbowe.pl i następnie kliknięcie ikonki zakup. Podobnie jak to ma miejsce w placówce, w następnym kroku pan Marek musi określić rodzaj i liczbę kupowanych obligacji. Następnie dokonuje przelewu środków na zakup obligacji na wskazane konto. Na adres poczty e-mail otrzymuje informację o zakupie obligacji, a potwierdzenie zakupu może odebrać w punkcie sprzedaży obligacji. Po upływie okresu oszczędzania wpłacone pieniądze wraz z należnymi odsetkami zostaną przekazane panu Markowi w wybrany przez niego sposób.
Kolejnym kanałem zakupu obligacji skarbowych jest telefon. Pan Marek musi zarejestrować się w punkcie sprzedaży obligacji i dokonać aktywacji dostępu przez telefon. Następnie wystarczy, że zadzwoni na odpowiedni numer telefonu i złoży dyspozycję zakupu u konsultanta, podając liczbę i rodzaj obligacji. W ostatnim kroku dokona przelewu środków na zakup obligacji, a potwierdzenie zakupu będzie mógł odebrać w punkcie sprzedaży obligacji. A teraz przejdźmy do nowego sposobu, w jaki pan Marek może kupić obligacje. Od 1 października 2022 roku bank PKO SA, czyli ten z żubrem, jako drugi bank w Polsce udostępnił możliwość nabywania obligacji skarbowych. Dotychczasowi klienci PKO, a także wszystkie osoby zainteresowane obligacjami skarbowymi będą mogły je wygodnie kupić w kanałach zdalnych, nowoczesnej bankowości internetowej PKO24 i aplikacji mobilnej PeoPay, bez konieczności wychodzenia z domu. Podsumowując, obligacje skarbowe stanowią bezpieczną formę inwestowania środków finansowych. Oprocentowanie obligacji nie jest zazwyczaj wysokie, dlatego taki rodzaj inwestycji polecany jest takim osobom jak pan Marek, które nie chcą, by ich środki były narażone na wysokie ryzyko inwestycyjne. Ryzykiem obligacji jest jedynie ryzyko emitenta, czyli ewentualne bankructwo Skarbu Państwa. Obligacje skarbowe mogą być jednak również dobrą opcją dla zdywersyfikowania portfela i stanowić realną alternatywę dla lokat bankowych. Charakteryzują się niską barierą wejścia, wysoką dostępnością i pewnością co do wypłaty odsetek. W obecnym okresie wysokiej inflacji priorytetem staje się ochrona siły nabywczej naszych oszczędności. Dlatego też w kolejnym filmie wyjaśnimy, od czego zależy oprocentowanie obligacji skarbowych oraz bardziej szczegółowo omówimy obligacje indeksowane inflacją, które umożliwiają ochronę naszych oszczędności przed utratą wartości spowodowaną rosnącymi cenami dóbr. Autorką scenariusza jest dr Justyna Ziobrowska z Uniwersytetu Wrocławskiego. Zapraszam na stronę prostaekonomia.pl, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. LINKI znajdziecie w opisie filmu.